No siemanko, jestem. Mogę wam pokazać.
Po krótkiej przerwie wydarzenia 24 wracają do Państwa z najważniejszymi informacjami. Zobaczmy zatem, co przed nami. Powiemy o bogaczach, którzy strzelali do ludzi. Jest szyderstwo. Potwierdzi tę informację włoska prokuratura.
No siemanko, jestem. Robię z Batmatem. I się szykuję na biurze. Mój kolega mi pożyczył. Ogólnie dopiero zacząłem grę i mi pomógł robić z Batmanem. Więc on mi pomógł. I patrzcie, co to jest. Więc co może chłopaki zrobić? Nie wiem tego. Ale ten sixseven najlepszy. To się za tego sixseven się wymienić, tylko się pytam. Jak tak, to proszę się zgłaszać. Za tego sixsevena to nas musi dawać chociaż więcej od tego sixsevena. Nie może dać mniej. Okej?
Więc piszcie, że macie coś w zamian. Kilka dni musiałem pracować na robić Black Mat i zdobyłem go tu. Dobra, może go. Dobra, już sprzedam tu. Chyba się jutro będziemy widzieć.